Porozmawiajmy sobie dzisiaj. Bardzo się cieszę, że jest nas dzisiaj tak dużo. Wiem, że nie tylko Białystok, że zapraszaliśmy ludzi z całego Podlasia, może Suwałki, Augustów, Rok na Bagnie, Mońki i tak dalej, Supraśl. Jest nas tutaj dużo, bo chcemy porozmawiać właśnie nie tylko o białostockiej scenie, ale o scenie podlaskiej. Mam nadzieję, że oprócz takich hejtów i autohejtów będzie też trochę propsów, więc mam nadzieję, że stworzymy też jakiś program pozytywny, że nie będziemy wyłącznie narzekać, bo być może wielu z nas przyszło tutaj, żeby ponarzekać, ale mam nadzieję, że jednak coś dobrego też z tego wyniknie. Wiem, że sam tytuł już był dla części z nas irytujący. Dlaczego taki defetystyczny? Ktoś pytał, że może lepiej byłoby to nazwać, czy Białystok ma szansę być drugą Islandią, czy chciałby być, a może chodzi o to, by Białystok po prostu był pierwszym Białymstokiem. I rzeczywiście o to chodzi, żeby Białystok był pierwszym Białymstokiem, żeby Białystok i Podlasie, żebyśmy byli sobą i żebyśmy robili to, co wynika z nas, żebyśmy nie kopiowali, tylko żeby to była nasza jakość, nasz idiom muzyczny i tak dalej. To jeszcze tak tytułem żartu powiem, że inne alternatywne tytuły tego spotkania to dlaczego, oprócz tego, że dlaczego Białystok nie może być drugą Islandią, to czy Białystok ma szansę na swoją Bjork, Białystok Reykjavikiem Polski, czy Sigur Rosizacja stolicy Podlasia, czy jest się czego bać. Ale przede wszystkim właśnie ten film i motyw Islandii ma być dzisiaj punktem wyjścia jedynie. Chcę, żebyśmy o tym krótko porozmawiali, bo przede wszystkim właśnie zależy nam na tym, żeby porozmawiać o nas, o nadawcach i odbiorcach muzyki. Jerzy <laughs> Szerszonowicz chciałem powiedzieć. Jerzy Doroszkiewicz, Kurier Poranny. Bartosz Niedźwiecki, producent muzyczny Overdriven Group. Łukasz Komła, Nowa Muzyka. Ilona Karpiuk, sorry, że na koniec, ale to nie ma znaczenia zupełnie. Współorganizatorka jednego z najbardziej, być może najbardziej islandzkiego festiwalu w Polsce, czyli Halfway Festival, 505, Ilo and Friends i tak dalej, i tak dalej. Ja nazywam się Andrzej Bajgus. Na początek chciałem was zapytać właśnie, czym wy tłumaczycie fenomen muzyki na Islandii? Islandia jest punktem wyjścia, tak, ale zanim obejrzeliśmy film, mieliśmy też jakieś wyobrażenia i właśnie czym wy tłumaczycie?
Zacznę krótkim może wstępem, bo wcześniej już z Łukaszem przed filmem jeszcze wymieniliśmy parę słów na ten temat, no i doszliśmy wspólnie do wniosku, który pewnie wielu z nas nosi, że jednak izolacja to jest jeden z czynników, który na pewno ma wpływ na to, że oni gdzieś tam sobie działają we własnym sosie i we własnej przestrzeni, dość ciasnej przestrzeni. Na tej ciasnej przestrzeni generują na zasadzie wymiany pewnie myśli, doświadczeń i jakichś wrażeń różnych i talentów to, co się tam dzieje.
No i
To może od razu kontrujmy, dobrze? Bo ja rzeczywiście od Jędrzeja Dądziły Ditka usłyszałem jeszcze ze 2-3 lata temu, który rozmawiał z ludźmi z centralnej Polski i on usłyszał, że niektórzy z centralnej Polski uważają, że do Białegostoku jedzie się 5 godzin. Nieważne czy autobusem, czy pociągiem, ale kiedy tutaj ktoś nie był, to może mieć wrażenie właśnie, że jesteśmy odcięci od świata. Czy my robimy z tego swoją siłę i atut?
ale to poczekaj, dojdźmy najpierw, <laughs> skończmy temat Islandii może. Ja myślę, że można z tego robić siłę atut, ale no jakoś nie czuję, żebyśmy żyli w izolacji totalnej.
Chcę przeplatać.
To, że jedzie się 5 godzin w czyimś wyobrażeniu, nie znaczy, że my jedziemy do świata tyle samo czasu. Myślę, że w drugą stronę to tak nie działa koniecznie. Więc wracając na Islandię, to jeszcze wydaje mi się, że tak, moje wyobrażenie, że też jednak warunki atmosferyczno-przyrodnicze mają jakiś tam wpływ na klimat, który się tworzy w ich muzyce i w twórczości.
Ale chodzi też o wyobrażenia. Jesteśmy biegunem zimna.
Suwałki są, może ktoś jest z Suwałk, to może się wypowiedzieć na temat tego, czy czuje się tak na Islandii, w Suwałkach na przykład. Jakby jest tych parę czynników, ale oni o tym też sami mówili. Znaczy o przyrodzie akurat w tym filmie było najmniej, chyba że przyroda była w podtekście w postaci obrazków, które gdzieś komentowały, był dodatkowym komentarzem jakby do treści filmu.
Ale inny film, Screaming Masterpiece na przykład, to już bardzo jest osadzony właśnie w tej przyrodzie islandzkiej.
No więc właśnie. No to ja tytułem wstępu, ale chłopaki myślę, że mogą kontynuować wątek.
Bartosz, zdaje się, że Overdriven Group jakoś też sięga myślami do Islandii. Dlaczego może być to dla was inspirujące?
Do bezkresnych dróg.
Jest inspirujące?
Dziękuję. Ja myślę, że Overdriven Group akurat nie sięga w inspiracjach do Islandii aż tak, ale jeżeli już to, znaczy ewentualnie w innych moich projektach szybciej bym widział takie inspiracje, ale jeżeli już to mnie inspiruje na przykład ich bardzo takie unikatowe podejście do brzmienia. Mam wrażenie, że oni się nie inspirują z kolei niczym, że to wynika z ich samych, może właśnie z tego otoczenia, z tej izolacji, ale na pewno brzmienie i instrumentarium, z jakiego korzystają, jest bardzo zawsze takie inne niż wszędzie, prawda? My znamy takie zespoły, które grają na dwóch gitarach, basie i perkusji, a u nich jest dużo, nie wiem, chociażby harfy, jakichś takich starszych instrumentów, na przykład w Sigur Rós typu jakieś, nie wiem, organy farfisa czy fisharmonia i tego typu rzeczy, jak również sposób, w jaki oni te instrumenty wykorzystują, czyli na przykład Jonsi, który gra smyczkiem i tak dalej, i tak dalej. Także to jest inspirujące.
Też swoista oszczędność chyba, jeżeli chodzi o jakby aranżowanie tych instrumentów i jakby brzmienie ogólne.
Tak. To też, to też.
Jerzy Doroszkiewicz?
Islandia? Jakie było pytanie?
Jaki jest fenomen właśnie muzyki islandzkiej? Dlaczego to tak się rozlewa na cały świat?
Bo im się udało, a zachodnie koncerny muszą cały czas znajdować coś nowego, żeby to dobrze sprzedać na całym świecie i dobrze zarobić.
Czyli to jest ten czas po prostu.
Ten czas było 20 lat temu, ktoś to wymyślił, dobrze opakował, dobrze sprzedał i przy okazji, tak jak pisaliście w zapowiedziach do tej dyskusji, dołożył do tego elfy, dołożył do tego piękne krajobrazy i wyszło. I my mamy taką samą szansę pod warunkiem, że będziemy tworzyć muzykę, która będzie osadzona tutaj w Podlaskiem, a nie zapatrzeni w Islandię, w Murzynów, którzy grają bluesa, czy ewentualnie no, jeszcze mamy szansę z długowłosymi metalowcami. Myślę, że powinniśmy raczej poszukać, co moglibyśmy zrobić, żeby być Białymstokiem, a nie skupiać się, dlaczego Islandii się udało. Udało się, no i przejdźmy nad tym do porządku dziennego. To będzie chyba bardziej poruszające i nie zanudzimy ludzi, którzy tutaj przyszli, bo chciałbym ich o wiele rzeczy zapytać.
Łukasz, chciałem cię zapytać, piszesz i pisujecie do serwisu NowaMuzyka. Czy Nowa muzyka elektroniczna, nowe brzmienia. Chcesz doprecyzować, jaką muzykę prezentujecie?
Co to znaczy nowa muzyka, panie Łukaszu?
Generalnie opisujemy muzykę bardzo szeroko. To taka nazwa może bardziej prowokacyjna jest tak naprawdę i powstała już 13 lat temu, ale wpisuje się to raczej w to pojęcie bardzo dużo gatunków, więc ale czy ja z mojej strony przynajmniej staram się przepchnąć bardziej humanistyczne trendy, czyli czasami jakiś folk i tak dalej, nie tylko syntetyczna elektronika, o tak.
Recenzujecie sporo też twórców islandzkich. Czy w ciągu ostatnich kilku miesięcy przypominasz sobie, żebyście recenzowali, wspominali kogoś z Podlasia?
Nie. Nie.
To było bardzo dobre pytanie. Przepraszam, że panu Łukaszowi wchodzę w słowo. Wydaje mi się, że muzycy z Podlasia, mimo że nagrywają fantastyczne płyty, projekty, bardzo oszczędnie szafują nimi w stosunku do dziennikarzy i tutaj lokalnych, i tym bardziej ogólnopolskich. Zapytam pana Łukasza, czy słuchał pan projektów Nataszy Topor?
Jest mi znana i słuchałem przynajmniej no, w sieci, że tak powiem, nie z nośników fizycznych, że tak powiem, więc znana mi jest ta postać, ale znana, a tak, znaczy może niekoniecznie jest przynajmniej gdzieś komentowana szeroko, przynajmniej w Polsce się nie spotkałem.
No właśnie.
Raczej to nie jest ta postać, o której się gdzieś tam mówi, jeśli chodzi nawet taki underground, bo to... <laughs> Więc czy to kuleje promocja, czy to kuleje jakby sama inwencja, autopromocja, czy nawet zaangażowanie tej artystki, nie wiem, w tą swoją promocję.
Jeśli macie ochotę włączyć się na dowolnym etapie do naszej dyskusji, to podnoście rękę i tutaj będzie ktoś z mikrofonem, kto tak, będzie można od razu wziąć mikrofon do ręki i się wypowiedzieć.